To płyniemy na zasiadeczkę z piesulkiem, tak? Piesulek, ty też jedziesz z nami. Dobry piesek. Jedziemy. Pozdrowienia z bazy wędkarskiej Fishing Planet i Ebro Sum. Karp Sum Ebro. <laughs> Siemanko, siemanko, pozdro z nad rzeki Ebro. Właśnie holuję karpia, już go mam przy brzegu. Siedzi w podbieraku. Nie mam ze sobą maty. Zapomniałem, ale nieważne. Szybkie, jakiś szybki filmik i do wody. A że mnie samego zostawili, później przyjadą, pojechali do sklepu, no to muszę się sam męczyć, nie? Pozdrawiam Ksawerego, Ksawerego i Jasię z Holandii. Leż tu, leżeć. Powiedziałem, leż. To jest któryś karp już z kolei, ale no niestety sam jestem jak na razie i nie mam co, nie mam jak po prostu się sam nagrać dobrze. I co chciałem powiedzieć. Sorry Ksawery, że nie odzwaniam, ale widzisz, co się dzieje. Wysłałem ci zdjęcie, karp za karpiem. Chciałeś fotkę, to masz. I będziesz widział karp. Nie duży, bo taki z siedem kilo, osiem. Nie, gdzie? Ten to będzie taki. Leż, leż, jak będziesz ten, to zaraz pójdziesz do wody. Ja mam odjazd za odjazdem i łowię tylko na jedną wędkę, nie? Tak, nie. Nie za wielki, ale jest jakiś siódemka. Do wody z nim. Spokojnie, bydlaczku, już do wody.
Opa. Wędkarstwo Rzeka Ebro, Rzeka Ebro, a tam jest baza Fishing Planet i baza Karp Ebro, na którą zapraszam. O, można tak powiedzieć. A ja sobie to ogarniam i jak dam radę, to będziemy się widzieli przy następnej rybie.